No ale my nie zabieramy, bo pan nie wystawia.
Yy, nie no, wystawiam, przed posesją jest wystawione.
No jakby było wystawione, to by było zabrane. Ale niech się pan ze mną nie kłóci, bo słyszę, że rozmowa zmierza w złą stronę.
Wstawaj, nie, nie udawaj.
Michałku, kogo wkręcamy dla ciebie?
Wkręcamy dzisiaj Bartka, u którego nie odbierają śmieci od trzech miesięcy, mimo tego, że podpisał umowę.
No nie. Ale Bartek w tych śmieciach to bardziej tonie czy pływa? Powiedz.
Mi się wydaje, że już pływa.
Koło ratunkowe właśnie mu rzucamy.
Halo?
Dzień dobry panu, witam serdecznie. Zakład Gospodarki Komunalnej.
Dzień dobry.
Dostałem informację w sprawie odbioru śmieci od pana. Jest pan pod adresem?
No, jestem na spacerze z psem, ale będę do dwóch.
Dobrze, dobrze, niech pan wraca w ogóle, jak się pisa da zasiągnąć, dobrze. Proszę pana, ile pan ma tamtego?
Eee, chodzi panu o wszystko, bo tutaj zmieszane są i...
Tak, zmieszana frakcja, segregacja, jak to u pana wygląda w liczbach?
Eee, nie no, są zmieszane i plastik i papier. No jest sporo worków, bo, bo od trzech miesięcy to było niezabierane i nie w tych workach od was, tylko takich jakichś większych.
No ale my nie zabieramy, bo pan nie wystawia.
Eee, nie no, wystawiam, przed posesją jest wystawione.
No jakby było wystawione, to by było zabrane. Ale niech się pan ze mną nie kłóci, bo słyszę, że rozmowa zmierza w złą stronę. Dobrze, proszę pana, y, ma pan szkło tam u siebie? Ile jest tego szkła?
Jeden mały worek.
No to mamy odpowiedź, proszę pana. Wie pan, bo my mamy śmieci pakietowe. Za mało produkuje pan szkła, żebyśmy odebrali od pana papier.
Słucham?
Za mało produkuje pan szkła, żebyśmy odebrali od pana papier, bo my mamy zbiorczą umowę. Jak weźmiemy od pana papier, to musi nam się zgadzać szkło. Jak nam się szkło nie zgadza, to nie możemy brać od pana papieru. Co tu jest trudnego?
No nic.
Proszę pana, yy, proszę, jest pan już na miejscu?
Jestem.
Dobrze. Proszę pana, yy, policzy pan worki, ile tam jest u pana? Bo ja mam teraz, wie pan, mam, no na miejsce mam tak, no mam dwa worki mogę zabrać frakcji zmieszanej,
Tak.
jeden papier, no i możemy się jakoś dogadać jeszcze na dwa plastiki. Ale to powiem panu już dzięki dobrej woli.
A to co będziemy teraz negocjować, ile pan zabierze?
Proszę pana, no a ile pan wystawi? Bo przypominam, że pan nie wystawia.
Wystawiam.
Wystawia. Proszę pana, mamy świadków, proszę pana. Mamy świadków, przede wszystkim zaniepokojonych niską produkcją szkła. Jeżeli chodzi o worki zielone, to kolega Bartek stanowczo odbiega od normy.
<laughs>
Prawda, Michale?
Prawda.
Dokładnie. <laughs> Słaby producent.
Y, witamy cię w imieniu, tak, w imieniu sekcji segregacji odpadów Radia R M F Maxxx, program Wstawaj, nie udawaj.
Michałku, dzień dobry.
Nasza wesoła radiośmieciarka właśnie podjeżdża pod swoją posesję.
Żeby odebrać wszystkie frakcje. Michał, trzy słowa do Bartka, proszę bardzo.
To jest ten dzień.
Dzięki.
To jest ten dzień! I Michał w imieniu wszystkich twoich kolegów, Bartuś, prosi o to, żebyś produkował tego szkła trochę więcej.
Wow!
No, na przykład w piątek wieczorem.
Dobra, zapamiętam, dzięki. Dzięki.
A oni na wymianę zabiorą od ciebie papier. No i plastik. Z- zmieszane we własnym zakresie.
Okej?
Wiadomo, ciężko z tym wsiąść do taksówki. <laughs>
Wstawaj, nie udawaj.
Maciek Rock i Irek Jakubek.
Pamiętaj, słuchasz poranka w R M F Maxxx.